Hejo, oglądacie Mati poznaje. W dzisiejszym odcinku będziemy układali jedną z łatwiejszych łamigłówek, czyli kostkę SKEWB. Zaczynamy układać. SKEWB nie rusza się tak, ale tak się rusza. Ok. I najpierw układamy białą warstwę, tak żeby te dwa tutaj był i zielony, i zielony, a tu czerwony i czerwony. Potem rozwiążemy centry, a na końcu całą kostkę. Zabieramy się za układanie. Ok. Najpierw biała warstwa. Szukamy biały center i dajemy go na dół. Potem, jeśli mamy taką sytuację, to obracamy tak, żeby nam nie zniknął z tego miejsca. I tak. I ten musi pasować. Czy pasuje? Tak, pasuje. No i... I mamy już zrobioną białą warstwę i to. Ok, wasza kolej. Ułóżcie białą warstwę na swoim skiubie. Czyli pamiętajcie, żeby to szło tak. Tak. Ok. Na mojej kostce jest już zrobiony biały. Teraz centr. Jak mamy pomarańczowe u góry, to dwa pomarańczowe kładziemy z tyłu i wykonujemy cykl. I znowu cykl. I jeszcze raz cykl. Cykl to jest tak, tak, tak i tak. Okej. Ułóżcie swoje. No i zaraz się znowu widzimy. Okej. To jak macie czerwone u góry, to dwa czerwone patrzą na was. I cykl. Niebieski, dwa niebieskie patrzą na was. I tak, tak, tak i tak. Dwa zielone patrzą na was.
I panks. Gotowe. Jedyne, co wam nie powiedziałam, to może się zdarzyć, że u góry będzie żółty, a nie ułożycie jeszcze wszystkich centrów. To wtedy musicie po prostu ułożyć, zrobić cykl. Ok. Ja szybko to sobie wykonam. O, mam taką sytuację. Więc dobrze odwracam z tyłu. O, nie. Ok, w takiej sytuacji te dwa patrzą w lewo i wykonujemy dwa cykle, bo to są cykle. I kostka SKEWB ułożona. Ale może się zdarzyć też tak, że będziecie mieli tu pas. To wtedy ten patrzy do przodu, a ten patrzy w prawo. I dwa cykle. Potem te dwa patrzą w lewo i dwa cykle. No i tak rozwiązaliśmy klasyczną kostkę SKEWB. Koniecznie zasubskrybujcie mój kanał i liczymy na łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.